Cześć Krysiu, powiedz dwa zdania o sobie, co robisz w Margo.
Cześć, jestem Krystyna Ślusarczyk i w Margo pracuję jako Quant Developer dla Szwajcarskiego Banku Inwestycyjnego.
Mogłabyś powiedzieć parę zdań o tym, na czym polega rola Quanta i projekt, w którym pracujesz?
Mhm. Quant Developer to jest taki programista, który w swojej pracy zajmuje się także implementacją modeli matematycznych powiązanych z finansami. Czyli jakby um, staram się skwantyfikować świat finansów, e, umieścić go w jakimś modelu, który pozwala nam, e, programy, które piszemy, pozwalają nam uzyskać jakieś dodatkowe informacje na temat kondycji finansowej, różnych e, instrumentach finansowych i tak dalej.
Niedługo zbliża się webinar, który będziesz prowadziła jako ekspertka z ramienia Margo. No i tu pytanie dla Ciebie, czy możesz opowiedzieć, o czym on będzie?
Tak, poprowadzę webinar pod tytułem Programowanie funkcyjne w C Sharpie. I co to znaczy? Programowanie funkcyjne to jest jeden z paradygmatów programowania. Akurat stosunkowo mało popularny w przeciwieństwie do najbardziej popularnego programowania obiektowego. I ten paradygmat ma kilka podstawowych założeń. Przede wszystkim traktujemy w nim funkcje jak wszystkie pozostałe obiekty. Chcemy mieć niemutowalny stan w, w naszych klasach. I to są właściwie podstawowe założenia, z których jednak wynika bardzo dużo konsekwencji. I ten styl programowania ma sporo zalet, moim zdaniem. C Sharp nie jest językiem jakby dedykowanym do tego stylu programowania, aczkolwiek jest to możliwe, żeby w nim programować funkcyjnie. I właśnie o tym chcę opowiedzieć w czasie webinaru. Jak w C Sharpie programować funkcyjnie i co, co nam to daje.
Jakbyś mogła powiedzieć też parę zdań, kto może skorzystać z, z, jakby z tej wiedzy, nie? Czy to jest tylko dla ludzi, którzy programują w C-Sharpie, tylko dla dot net deweloperów, czy też szerzej, nie wiem, programiści mogą z tego skorzystać i czego będzie można się nauczyć?
Mhm. Mhm. Przede wszystkim to jest dedykowane dla programistów C Sharpa, których, którzy chcieliby tak dotknąć tematu programowania funkcyjnego, e, ponieważ no, ten temat jest często taki przytłaczający dla programistów, ponieważ zakładają, że trzeba się nauczyć jakiegoś dosyć egzotycznego języka, żeby zacząć programować funkcyjnie, a okazuje się, że w C Sharpie też można. Więc najbardziej na tym skorzystają C Sharp deweloperzy, myślę, że tacy raczej od poziomu mid w górę. Aczkolwiek ogólnie programiści, którzy programują w językach obiektowych, spora część tej wiedzy będzie także dla nich przydatna i zrozumiała.
Okej, a jakbyś miała zaprosić jakby naszych widzów, widzów vloga i powiedzieć, dlaczego warto wziąć udział w, w webinarze z Tobą, to co byś powiedziała?
Powiedziałabym, że moim zdaniem programowanie funkcyjne jest takim paradygmatem, który pozwala uzyskać lepszy kod. Ten kod będzie lepiej test-, łatwiej testowalny, będzie bardziej przejrzysty, bardziej elastyczny.
I myślę, że ogólnie warto próbować te techniki funkcyjne przemycić do swojego kodu, więc myślę, że osoby, które wezmą udział w webinarze, mogą się po prostu dowiedzieć czegoś przydatnego i potem zacząć próbować implementować te techniki w ich własnym kodzie.